Siemaneczko, ziomeczki, jestem Lolo dziewięć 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 i dzisiaj ze mną jest...
Mister Babanan.
Y, nagrywamy dzisiaj na serwerze Jasia, Stragan...
Jo.
No, na serwerze Werteza, przepraszam.
Arteza.
Ym, ym, na mapce Stragana jeden. I ogłaszam konkurs y, na najlepszy kawał ever, jak to Mateusz. Na najlepszy kawał ever. Ym, wpiszcie w komentarzach te, y, te piszcie i po prostu my wybierzemy najlepszy i nagroda będzie taka, że wy przeczytamy go na, ym, na przeczytamy go na naszym odcinku i powiemy od kogo. I mu pogratulujemy.
Osobiście.
Więc ma, no, więc mam nadzieję, że, be, że to będzie zachęta dla was. Więc no, gramy tutaj. Uuu, kruchy dotyk mam, dobrze. Ubijacza. Kruchy dotyk, ubijacz. Gdzie ty jesteś? Na środku?
Jo, tak.
Jestem też.
Na gó- do góry nie idź, bo jakiś typ jest.
No ale chodź, ja mam ubijacza i kruchy dotyk.
Nie, to skrzynka.
Co lepiej bić kruchym dotykiem czy ubijaczem?
Wiesz co? Mm, kruchy... O Jezu, sorry, sorry, wystraszyłem się. Um, ubijacza sobie daj na drugą kratkę, a kruchy dotyk, dotyk na pierwszą.
Czyli mam czym bić? Aha. Mam kilof, a on się zabudował, dobra. Ej, zabuduj tyły, zabuduj tyły. Chodź, lecimy.
Nawet dobrze, bo jakiś typ poszedł. No buduj, buduj. Raczej kop. Raczej kop, no.
Widzę go. To czym bić? O kur...
Ała, ała. Kruchy dotyk, kruchy dotyk. Typ od tyłu, no nie. Dedłeś?
Nie. Dawaj do góry.
Dobra, buduj, buduj, buduj. Gdzieś itemy zgarnąłeś?
Tak. Ojej, miał dobry item w sumie. Jakieś tam miał. Itemki. Ała, bije mnie! Idę! Pomocy! Zginąłem.
Ała, ała. Aha, spadłem. Niczego nie było. Au, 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 spadłem. Naprawdę, lol.
Ej. Dobra, chodź. Wychodzimy. Okej?
Dobra, chodź na...
Chodź nam, no. Czekam na werdykt. <laughs>
Twierdza dwa. Jestem.
Twierdza jestem. Wes Western biłem. Nie, twierdza tak. Siema.
Ile nas jest? Jest nas ośmiu.
Aha, jak coś to może mamy Skype'a, y, możemy podać. Właśnie przy tym go teraz gadam. Możemy podać, jak ym, będzie dużo subskrypcji i lajków i komentarzy. <laughs> No i tyle. Pamiętajcie o żartach. Ever. <laughs>
Ton, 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 ton. Kobieta z brodą konfirka.
Nawet, nawet chyba my, nawet ja chyba napiszę. Napiszę też. Może. A ty napiszesz? W komentarzu?
Nie wiem, chyba nie.
Nie?
Nie wiem, nie znam kawałów.
No to, to może, może, może poprosisz kogoś, kto ci powie.
O. Nie wiem, może napiszę. Zobaczę.
To też. Ej, mam takie dwa sety, takie same, ten.
Coś się uda, to...
Mam takie, ale, ej, ale się złożyło. Nie, to super się złożyło. Wiesz, mam, mm, patrz, mam klatę i hełm taki same i klatę i hełm taką samą. Ale z, z takimi samymi enchantami.
Aha.
Dobra, mam dla ciebie itemki, chodź do mnie. Ej, co idziesz? Jestem na środku, idę na środek.
Ja akurat nie jestem na środku, ale...
O, ma o nie, typek ma, ma maczugę Herkulesa, maczugę Herkules.
Na środku?
Nie. Koło mnie.
Jestem na środku.
Ale pomocy!
Loguj mnie tego.
Widzisz kwiatka? Widzisz kwiatka, bo ma maczugę Herkulesa ma.
Nie, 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 nie widzę cię. Nie wiem w ogóle, gdzie ty jesteś. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Patrz, skacze, skacze, patrz.
O, o. Help me?
Help me! Typek ma um, maczugę Herkulesa, rozumiesz? No chodź, ziomek.
Wiesz co?
No.
Gdzie ten ziom? Ja już jestem. Jakby co?
Gdzie? Aha.
Tutaj.
Lecimy do niego?
A czemu nie? No dobra, zgadłeś. Ja tylko tak na raz, dwa i już.
Łap, rzucam ci jakieś itemki.
Aha, ja w ogóle miałem maczugę Herkulesa, nie włożyłem tego.
Szerszeń. Miał szerszenia. I szablę hurańską.
Ja, nie, ja nie mam szczep. Ja, to ja sobie idę je wyrzucać te itemki.
Okej. <laughs> Pasuje mi.
Albo chowam do skrzyni. Albo nie, bo to ktoś tam weźmie to. Będzie źle. To lepiej wyrzucę.
Oj, wyrzuciłem strzałę.
Aha. Mogę ci dać jedną maczugę Herkulesa, bo mam razy dwa. Wiesz? Mogę ci rzucić, jak chcesz, bo jak nie chcesz, to nie muszę. Tu jest to, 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 to. Dobra. Chcesz maczugę Herkulesa?
No daj.
Masz.
No ku- ale myślałam, że rzuciłeś do tej kubki.
Idziemy. Nie, nie rzuciłem na szczęście. Dobra, ominąłem to. O, to tu. O, jestem. Tam jest typo.
Uwaga, rozwalam dom jak coś. Uciekaj.
Aha, nie, aha, dobra, dobra. Nie, ja chcę to zrobić. O nie, nie mam tego. Nie mam tego, jestem zły.
Uwaga. Trzy, cztery. Spadamy, spadamy, spadamy. Pomoc, no! Jaki dziad! Aha, okej.
Jaki dziad. Jaki dziad.
Ej, już siedem minut nagrywam. Ojeju.
Jedna arenka, dobra. A w ogóle coś sprawdzałeś na górze? E, strzela, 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 typo.
Sorry, ziomki, ale to będzie chyba ostatnia ręka, już więcej nie zagramy, ale jeszcze może tą wygram. Mo
Aha, mama.
yy, sorry. Ej, patrz jak fajnie <laughs> powiedziałem. Powiedziałem, akurat mnie zastrzelili.
Wiesz co, spadłem.
Nie też. No dobra. Chodź na, chodź na bok tutaj. Pożegnamy się, bo to nie ma sensu już.
O Jezu, musiałem wyjść.
Gdzie ty? A wyszedłeś? Dobra, ja też. To gdzie ty jesteś? Chodź.
Ja jestem koło Withera.
Um, Okej, dobra, ja też. O, już widzę cię, okej. Sorki, yy, sorry, że była taka jedna ręka tylko, ale pamiętajcie o tych kawałach.
Ojej.
Pamiętajcie, pamiętajcie. Mam nadzieję, że dużo będzie kawałów. I coś tam, wymy- coś tam wybierzemy. Dobra, nie, będzie trzy będą miejsca. Będą trzy miejsca. Będą trzy miejsca. Pierwsze, drugie i trzecie.
Postaramy się.
Już patrz, jesteś na trzecim, tu jest drugie, a tu jest pierwsze. Aha, ja coś zapraszam na e, serwer Verteza, bardzo zapraszam. Bardzo chętnie, bardzo, bardzo. Bardzo fajny serwer. Zapraszam i tak. S- Dawajcie suby, łapkujcie, ym, komentarze piszcie, kawały. No i dzie- dzięki za oglądanie po prostu i tyle.
I cześć.
Narka, sorry, że tak krótko. Cześć!